W ten piękny deszczowy dzień witam Was bardzo gorąco Marek Cudek. Magazyn Kto Kogo Boxing.pl. Zaczynamy. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj, będzie mi bardzo, bardzo miło. Temat numer jeden dzisiaj to oczywiście walka Manny'ego Pacquiao. Powrót Manny'ego Pacquiao. Były na tej karcie walki lepsze i bardziej porywające niż Ugas Pacquiao, ale dziś zajmę się przede wszystkim z sentymentalnych powodów powrotem walką senatora. Najpierw jednak dwa ciekawe problemy z Twittera. Usyk kontra Holyfield, kto ma lepsze bokserskie CV? No całościowo to bezspornie Evander Holyfield. Za samą wagę cruiser wydaje mi się, że tutaj szala przechyla się na stronę Usyka, mimo że to Holyfield dwukrotnie pokonał w cruiser członka Hall of Fame Dwighta Muhammada Qawiego. To była jeszcze inna waga junior ciężka, bo wtedy limit cruiser wynosił 190 funtów. Cruiserzy też no, byli bardziej, bym powiedział, przypadkowymi pięściarzami, w sensie takim, że po prostu to nie była ich naturalna kategoria. Bardzo często oni wywodzili się po prostu z innych dywizji. Dzisiaj już po prostu ta odległość między wagą cruiser a ciężką jest większa. W każdym razie Holyfield nie miał aż tak mocnej opozycji jak Oleksandr Usyk i tutaj nie mam wątpliwości, że Usyk jest w cruiser osiągnął więcej, ale całościowo z całą pewnością Evander Holyfield. Nie wydaje mi się, żeby któryś z przeciwników Usyka wszedł kiedykolwiek do galerii sław, ale pokonani przez Usyka Tony Bellew i Mairis Briedis to z całą pewnością pięściarze, bardzo solidni mistrzowie. Bilans Ukraińca oczywiście nie jest jeszcze zamknięty, bo walka, jak wiemy wszyscy, walka Usyk-Joshua już za miesiąc. Evander Holyfield w swoim prime w ciężkiej ważył 210 funtów, czyli około 20 funtów więcej niż podczas pierwszej bitwy z Qawim w wadze cruiser 5 lat wcześniej. No a pierwsza walka, wielka wygrana Usyka, miała miejsce we wrześniu 2016 roku. My to świetnie pamiętamy, bo to była walka w Gdańsku z Krzysztofem Głowackim.
Starcie z Joshuą będzie miało miejsce no dokładnie też 5 lat, 5 lat różnicy jest 5 lat później i Usyk oczywiście też wydaje się być w tej chwili gotowy na to wyzwanie i na wagę ciężką. Pozdrawiam tu bardzo gorąco kolegów, z którymi widziałem się niedawno. Mieliśmy świetne spotkanie z Kubą Biłuńskim i Tomkiem Delimatem. Kuba Biłuński oczywiście podpora portalu Boxer.org i Tomek Delimat oczywiście 13 runda. Rozmawialiśmy między innymi o walce. Sporo było Joshua Usyk i tutaj akurat nie było żadnych wojen, bo wszyscy jesteśmy zdania, że Joshua czeka nie lada wyzwanie. Anthony Joshua w najnowszym wywiadzie dla Talksport powiedział, że to może być bardzo trudne 12 rund. Przyznał, że ścina wagę, że chce jak najlepiej wypaść pod względem kondycyjnym, więc tutaj obaj się do siebie dopasowują. Usyk z kolei, jak wiemy, chce ważyć więcej, około 105 kg. No to są szachy, poważne szachy o ogromną stawkę i obaj robią wszystko, by jak najlepiej wypaść. Usyk sparuje między innymi z Martinem Bakole. Obejrzyjmy sobie kilka fotek z konta instagramowego Usyka. Drugi ciekawy problem z Twittera to czy Compubox to bubel. No, podstawowa sprawa, jak działa Compubox. Więc Compubox rozróżnia dwa rodzaje uderzeń. Są to tak zwane jaby, czyli uderzenia przednią ręką i power punches, uderzenia tylnią ręką. Według Compuboxa to jest, według systemu Compuboxa są po prostu wszystkie pozostałe uderzenia poza uderzenia przednią ręką, to są nazywane power punches. Jak to do siebie dodamy, to zawsze nam wychodzi to, co trzeba, czyli po prostu suma wszystkich uderzeń w walce, a więc wszystko musi się zgadzać. System oczywiście nie bierze pod uwagę mocy uderzeń i ich wrażenia na przeciwniku i to jest w zasadzie jedyna słabość systemu, poza tym są same zalety. Ogólna liczba uderzeń prawie zawsze zgadza się z ogólnym odczuciem, podobnie jak z liczbą, podobnie z liczbą uderzeń w rundach. Ten, kto więcej trafia, ten zazwyczaj wygrywa rundę. Według zasad punktowania, według zasad sędziowskich power punches, no to jest oczywiście inna definicja, to są uderzenia po prostu mocne, czyste, robiące wrażenia na przeciwników, a więc oczywiście nie może się to pokrywać z tym, co jest w Compubox. W zdecydowanej większości szacowałbym, że te power punches 90% powiedzmy to są uderzenia dalszą ręką, więc spokojnie można założyć, że ta definicja CompuBoxa wcale nie jest zła, nie powoduje jakichś dużych rozbieżności. Nie można też zapominać, że to jest serwis przede wszystkim statystyczny, a nie sędziujący, a mimo to, no ja jestem zdania, może to jest kontrowersyjna opinia, ale w przeciwieństwie do kilku kolegów jestem zdania, że gdyby ustalać wyniki walk na podstawie samych statystyk CompuBoxa, wyniki i tak byłyby średnio lepsze, może nawet dużo lepsze od werdyktów, które nam serwują sędziowie punktowi. Więc podsumowując, Compubox jest według mnie rewelacyjnym narzędziem, no, a że Power Punches nie pokrywa się z definicją sędziowską, no cóż, no nie musi. Compubox jest także skuteczny w analizie walki weekendu pomiędzy Mannym Pacquiao a Yordenisem Ugasem. Ugas trafił około 60% swoich power punches, najwięcej z wszystkich przeciwników Pacquiao. Więc system Compubox po prostu pozwala wyciągać różnorakie wnioski. Manny trafił z kolei 16% swoich uderzeń najmniej w karierze. To też właściwie mówi wszystko. Najczęściej trafiali Pacquiao, Ugas 59%, Mayweather 48% i Keith Thurman 43%. Tak, no ta wygrana walka z Thurmanem też była okupiona sporą ilością przyjętych ciosów. I co do samej walki jeszcze, wniosek pierwszy, no ta słynna twitterowa kontuzja Ugasa nie była poważną kontuzją, mówiło się o zerwaniu bicepsa. No gdyby tak było, to Manny rzeczywiście wygrałby walkę i pewnie wygrałby ją nawet przed czasem, ale to nie jest tak, że rzekoma kontuzja nie miała wpływu, bo odnotowano duży przepływ gotówki, mnóstwo, mnóstwo kasy zostało przetransferowane na Pacquiao w zakładach bukmacherskich. Można się zastanawiać, czy takich teorii przed walką nie rozprzestrzeniają właśnie sami bukmacherzy. Wniosek drugi: o wygranej Kubańczyka zadecydowały timing. W przeciwieństwie do Keitha Thurmana Ugas ma bardzo, bardzo dobry timing. Rozmiar oczywiście, różnica wieku, no i czy to Wam coś przypomina, bo mnie bardzo podobne były przyczyny porażki Wasyla Łomaczenki z Teofimo Lopezem, podobnie jak Łomaczenko, tutaj Manny miał problem z obchodzeniem, z długim jabem rywala, z mocą rywala.
Nogi, no zwrotność, gorsze zwody, ogólnie mówiąc po prostu poruszanie się, wiek. Wniosek trzeci, nawet ta przegrana walka w końcu z pięściarzem stopu po ponad dwuletniej przerwie idealnie pokazuje, jak wybitnym pięściarzem jest Manny, jak wolno i pięknie się starzeje. Manny, podobnie jak Bernard Hopkins i bracia Kliczko, miał zupełnie nietypową długość powiedzmy szeroko rozumianego prime, w takiej przydatności do spożycia. Pierwsza walka w 95 roku, jeszcze w 2011 był Manny w Super Prime, a więc 16 lat po debiucie, to jest zupełnie nietypowe. Tak zwany pik to Manny'ego Pacquiao to były lata 2008-2011, czyli między walką z De La Hoyą a powiedzmy Shane'em Mosleyem. Co do Ugasa, to jest trzeci raz, kiedy Ugas wygrał, będąc tak zwanym późnym zastępstwem. No i taki to jest gość właśnie. To jest Yordenis Ugas, amatorski mistrz świata, brązowy medalista olimpijski. Dość późno osiągnął ten sukces, można powiedzieć, który jego akcję, że tak powiem, mocno podniesie. 35 lat, ale wydaje mi się, że jest stać go jeszcze na kilka świetnych walk i w tej chwili już te same największe przed nim. Na koniec raz jeszcze o Pacquiao. Jak wiecie, strasznie lubię Stefana Edwardsa, się mocno wpienił Ataman Rasierdiusa. Ktoś śmiał zanegować <laughs> bilans Manny'ego Pacquiao z 8 porażkami, na co Bradman odpowiedział w swoim stylu, co za idiota, Pacman walczył przez 26 lat w 8 dywizjach i brał walki, których 99% supergwiazd nie chciało brać. Nie cierpię Januszy. O, tak to można powiedzieć. Tak powiedział Bradman. Adam Abramowicz z kolei pisał, że jego dzieciak płakał przez całą walkę, nie mogąc pogodzić się z tym, no z odejściem Pacquiao po prostu. Tak, no z tym się będzie ciężko pogodzić, bo to jest największa gwiazda ostatnich 20 lat. Przy całym szacunku dla Floyda Mayweathera, który oczywiście był najbardziej kasową gwiazdą, Manny Pacquiao boksersko moim zdaniem osiągnął więcej i jego boks też przemawiał, wydaje mi się, do znacznie większej liczby fanów. Manny Pacquiao, no kto wie, czy nie widzieliśmy jego ostatniej ważnej walki o coś. Tym optymistycznym, deszczowym akcentem bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia za tydzień. Magazyn Kto Kogo, Marek Cudek. Trzymajcie się, cześć.